Z pewnością wielu z was, moi drodzy widzowie, zastanawiało się kiedyś w chwili natchnienia, przemyśleń filozoficznych, monologu mentalnego lub po prostu stawiając ciężkiego na kiblu nad sensem życia czy w ogóle nad jego początkiem.
Klocka.
Jak powstał świat? Skąd się na nim wzięliśmy? Dlaczego? Po co? W jakim celu? Czy ktoś maczał w tym palce? Czy może to wszystko stało się kompletnie przypadkowo? Otóż dzisiaj przedstawię wam wynik moich 65-letnich badań początków wszechświata, w czasie których przemierzyłem najgłębsze lasy Amazonii, najwyższe góry Himalajów oraz najpotężniejsze wodospady Niagary. Przytoczę wam fakty od dziesiątek tysięcy lat przekazywane z ust do ust przez najmądrzejszych szamanów plemienia Jebzdzidy zamieszkujących najgorętsze rejony pustyni Sahary.
Ukubombo. Bambini.
Zatem posłuchajcie. Być może wielu z was słyszało o teorii Wielkiego Wybuchu na lekcjach fizyki albo w programach popularno-naukowych na Discovery czy National Geographic. Otóż jest to prawda, ale tylko po części. Prawdziwa historia jest o wiele bardziej przerażająca. Otóż około 15 miliardów lat temu, kiedy to nasz wszechświat jeszcze był wielkości atomu i był zaledwie zarodkiem samego siebie, wielkie, potężne bóstwo z jednego z innych 2137 uniwersów o osobliwym imieniu P.D. Serpens, co po polsku znaczy nogi węża, wracał pod wpływem substancji o wysokim stężeniu etanolu lub mówiąc po ludzku w trzy dopy szpaka z wielkich obrad wszechwiedzących, wszechwidzących, wszechpotężnych, wszechbóstw.
Napierdolone. Pierdzących.
Jako że po ciężkiej imprezie standardowym i logicznym jest kepsa z ostrym sosem, nogi węża poczuł, że bąk się zbliża.
Opierdolić.
W pewnym momencie, po 2 milionach lat trzymania w otworze, bóstwo nie wytrzymało, wypuszczając ze swojego tytanicznego wielkości naszej grupy lokalnej galaktyk wielkiego, według moich obliczeń jego siła równała się 10 do potęgi 300 megaton, co było katalizatorem do stworzenia wyrwy czasoprzestrzennej w zarodku naszego wszechświata, czego następstwem był wielki wybuch.
Pierda. Analnym. Odbytu. Bąka. Tak. Iż. Ultra.
Niby wiecie, to na drążyć temat, to okazało się być głównym czynnikiem powstania życia w naszym wszechświecie.
Jebło, jebło, chuj. Lecz jebnięcie.
Boskie atomy kebabu zawarte w zawierały wszystkie mikroskładniki kluczowe do powstania życia.
Bąku.
Siła sprawiła, że nasz wszechświat zaczął się rozrastać z prędkością kłaka, natomiast dumne wdechy i wydechy w celu wywąchania tak soczystego wielkiego bóstwa nogi węża obdarzyły nasz wszechświat cząsteczką tlenu.
Pierdnięcia. Pierda.
I choć na początku ciężko
Jebało.
Bąkiem.
to po kilku miliardach lat nasze nosy nie są w stanie wyczuć tego zapachu, lecz specjalistyczne urządzenia badawcze mogą wykryć pozostałe cząstki boskiego, co potocznie nazywamy promieniowaniem kosmicznym.
Bąka. Tak.
Całe życie powstało z jednego.
Bąka.
Każda żyjąca istota na świecie jest tak naprawdę kumulacją cząsteczek boskiego.
Pierda.
Ty, ja, my wszyscy jesteśmy jednością. Powstaliśmy z tej samej.
Dupy. Z dupy.
Wszyscy powinniśmy się kochać. Wszyscy jesteśmy tym samym wypierdkiem mamuta. Zatem, drogi widzu, kiedy oglądasz ten film, daj łapkę w górę oraz udostępnij ten materiał wszędzie, gdzie się da. Wyślij go do swojej mamy, taty, babci, brata, siostry, cioci, wujka, dziewczyny, chłopaka, księdza. Dosłownie wszędzie, gdyż nie wiem, jak długo jeszcze będę w stanie przeżyć, gdyż oni mogą po mnie przyjść w każdej chwili. Oni nie chcą, abyście znali prawdę.
Już od dawna siedzą mi na karku. Raz podpalili moje laboratorium w Sosnowcu, ale razem przekażemy innym prawdę. Razem sprowadzimy na ziemię pokój, zatem pokój z wami. Peace yo.